Dla kogo All Inclusive naprawdę się opłaca? All Inclusive to nie tylko styl wakacji, to decyzja strategiczna, bo choć brzmi jak coś dla każdego, w praktyce są grupy, którym naprawdę się to opłaca i takie, które mogą poczuć się rozczarowane. Zatem kto zyskuje najwięcej? Rodziny z dziećmi to prawdziwi mistrzowie all inclusive. Dzieci są głodne zawsze i najlepiej co godzinę. Tu lody, tam naleśniki, a jeszcze za chwilę frytki z keczupem. Dzięki pakietowi nie trzeba się martwić o budżet, bo wszystko jest już w cenie. Do tego animacje, minikluby, brodziki, wieczorne przedstawienia, dziecko szczęśliwe, rodzic odpoczywa, win-win. Imprezowicze też wiedzą, jak z tego korzystać. Otwarty bar od rana do nocy, drinki bez limitu, muzyka, zabawa, często dyskoteka na terenie hotelu. W krajach takich jak Egipt, Turcja czy Tunezja, gdzie ceny alkoholu poza hotelem bywają absurdalne, all inclusive staje się wręcz koniecznością. Jeden wieczór na mieście potrafi kosztować tyle, co tydzień w hotelowym barze. Łowcy promocji i wyjadacze bufetów to kolejna kategoria. To ci, którzy policzyli, że tygodniowy pobyt z pełnym wyżywieniem i napojami wychodzi taniej niż samodzielne podróżowanie. Znają ceny posiłków na mieście i wiedzą, ile kosztuje piwo na plaży. Ich satysfakcja rośnie proporcjonalnie do ilości talerzy, które napełnili, i drinków, które przetestowali. Seniorzy i osoby szukające